Hej, hej, witajcie. Dzisiaj będziemy oglądać sobie, ja jestem Pixelik, dzisiaj będziemy oglądać sobie um, Poppy Playtime, um, animację trzysta sześćdziesiąt, więc zaczynajmy. Dobra, pierwsza rzecz, która mnie dziwi, to, że to, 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 to ta kupa tańczy. Dlatego... E, dobra, po prostu my nie przejmujmy się tym. Pójdźmy sobie przed siebie. No. Przejdziemy przez ulicę, czy w le... Siema, Aniu. Siema. Dzień dobry. Dobry. No, przychodzisz? O ty! Punch, punch. Nie bij, nie! Nie bij. O ty. Ha! Masz za swoje, bambiku. Co, uciekasz? Uciekasz? Czekaj, nikt nie widzi. Dobra, nikt. No chłopie, jesteś taki wolny. Czemu tylko jeszcze nie dogonisz? On biegnie pięć na godzinę. No, goń go! On biegnie do jakiejś chałupy. Ej, nie chowaj się tam. A nie, jednak się nie chowa. Może idzie gdzieś na zaplecze tej chałupy. Stój! Gdzie ty biegniesz? Chłopie, przeskakuj. No, ja nie mogę. Gdzie on jest? Dobra. Chodź stąd. Se uciekł. Baba. Może wrócił, czekajcie. O kurde! Idź stąd. Idź, no. Uciekaj. Uciekaj. To mnie goni? Nie, to mnie... O kurde! Uciekaj! Uciekaj szybciej! O kurde! To jest za szybkie!
Cześć, tu Daria Ładocha.
Mhm.
Jesteśmy super szefami w Gastropartii.
Rozumiem. Tak, dobra, no to teraz sobie pooglądajmy Among Usa. No, jestem impostorem. O siema, bratki. O, zabiję go. Chodź, chodź, chodź. Misiaku. Chodź, chodź. Tak poudawaj sobie. Oh yeah. Co tam?
Pyk. Węcik. Dobra. O. Jesteśmy. Dobra. Dobra. Skip. Dobra, jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiedzą. Jest dobrze. Dobra, chodźmy stąd. Tak, mama?
Chcesz?
Mhm.
Dobra, mamusia zrobiła, co?
Dziękuję. Już dwa dzisiaj zjadłam. Dziękuję. Dobra. O! O dwa. Świetnie. Okej. Kliknijmy go. O tak. Czemu tego nie killujesz? O. Mhm. Ucieka. Uciekaj. O tak. O. Nice. Kto to zrobił? Czemu się tak na mnie gapicie? Dobra. No ale ty zabiłaś. Nie, nie ty? To który? Tłumacz się. No. O nie. On nie był co? Nie do uwierzenia. O dwa. Biegnijmy za nimi. Czekajmy na rozwój sytuacji. Dobra, dead. Uciekam. Tu zabił go. To na bank ten czarny. Na bank. No.
To na bank czarny. Kupię. Kilnij na oczach. Jak teraz kilniesz, to masz wygraną. Oh yeah. Chodź, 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 chodź. O. Dobra. Jeszcze jednego. <clears throat> Co tu jest? Nie, nie skupię. Daj mi filmik. Chłopie, dobra. Jedziemy z autem. No i co? Autobus obok nas. No. Ale co tam takiego? Albo to ja jestem ślepy, albo tam nic nie ma. O. D. Chłopie. Zostań w tym aucie. Zostań. Ja bym nie... Co? Jak przez auto? Mi... O, hello. Hejka, bratku. Dobra, nie drzyj się. Jestem wyższy od ciebie. Albo to kamera. No cicho bądź. Ej, bratku, mam pytanie. Jaki ty masz problem z zamknięciem tego pyska? Co ty robisz? Ludzie, kto normalny daje w takim otwartym miejscu golda? Ten, co się cieszy, że wygrał trzy miliony złotych. Mhm. Dobra. Squid Game. No. O! Zamknij chociaż drzwi za sobą. E! E! O, zamknęło.
Babo, co ty robisz ze swoim życiem? Po co ty się kradasz? Kradasz komuś o trzeciej w nocy do domu? O co ci chodzi? Ty nie masz celu w życiu. A ty zauważysz chociaż jedną kamerę? Czy nie? Mhm. Mhm. Grinch normalnie, no Grinch. Mhm. No właśnie, lajkujcie, subskrybujcie. A ja się z wami żegnam. No i cześć!